Siemanko, z tej strony Mazowiecki Zabugaż. Dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj jest ze mną Tutel i Pawełek.
Elo. Elo.
Siema.
<laughs> Paweł, przywitaj się. <laughs>
Dzień dobry.
O kurwa, zły młody jechał. O kurwa.
Nie, po prostu tutel, nie?
No i powiedz, co dzisiaj, Paweł, będziesz robić.
Będę orać pole na traktorę.
A ja dzisiaj jadę obornik wyrzucać na nowe pole zakupione. Dzisiaj jedziemy 30 z rozrzutnikiem. I zobaczcie zaraz, kurde, jak Władimirec ma najlepszą moc do cyklopa. Akurat w tym przypadku. Jakoś trzeba tu podjechać, podmanewrować. Dobra. Odpalamy Władimirca.
Dasz mi pod tego kierownika, jakby co?
Czekaj.
Bo mi nie dałeś.
Spokojnie. To gdzie ty jesteś?
No ja jestem na tym moim gospie.
Awansuj kierownika. Wałek. O kurde, ale się telepie głupio. I teraz tak.
To jak już? Bez skojarzeń.
Aha.
Ale tak, bo w ogóle z nami gra tutaj, jakby ktoś chciał wiedzieć.
Mhm.
Bo to w końcu do nas dołączył.
Czekaj, czy ja mam ziarno? Nie mam ziarna, kurde. Idę po ziarno.
Czekaj. Coś mi tu nie działa.
O, co?
Czekaj. To Wadym...
Ktoś się rozłączył.
Nie, w cyklopie mi tutaj nie działa.
Co jest?
A co tam jest?
Serio? Ja pierdzielę, nie no.
Dobry.
No dzień dobry.
Komornik przyjechał. <laughs>
Chwila. Dobry.
No co pana do mnie sprowadza?
Pozwolenie na rozwożenie obornika jest?
Panie, to jest mój obornik i żadnego kurde pozwolenia nie trzeba.
Kurwa! Co to pan robi? Może pomóc?
<coughs>
Kiedyś na cyklopie robiłem. Pomóc może? Może musi pan bardziej zamknąć.
Kurde, bo tu...
Niech pan spróbuje zamknąć bardziej.
Nie mogę, bo tu... Kurde na... To jest tak po prostu głupio zrobione. I najgorzej, że... To Władimircem tu trzeba jeszcze ustawiać, tu przystawiać, tu ten.
To ja nie przeszkadzam.
No, do widzenia. Kurde, tym cyklopem. To nie wiem, jak to się...
<coughs> Wiadra nie ma. <coughs>
To mnie zlagowało, o Boże. Internet connection. Dobra, jedziemy.
Dobra. Dobra, na tym Władimircu trzeba będzie siedzieć, bo to nie ma sensu.
Halo, halo?
Dobry.
Dobry.
Dobry panie Tutel.
Cześć, chłopie.
Dobry, dobry.
Dobry, dobry. Ja masz trochę ziarna do pożyczenia, bo ja nie mam.
Ja też nie mam.
Kurde, chcę kupić. A no dobra, to daj obornik trochę.
Obornika?
No bo mikroby coś nie robią teraz.
No bo wiesz pan, to na razie no słomy potrzeba. Trochę, żeby te i te jedzenia.
No to ja wszystko jest, tylko co trzeba dał.
Ej, weź pan do tego... A nie, pan nie możesz. To słuchaj panie, zaraz panu naładuję, tylko rozrzutnik muszę naładować, nie?
Co?
Bo ja tu...
Dobra, <laughs> dobra, dobra.
Bo ja pole mam do rozwiezienia.
To tam trochę przynajmniej na troszkę, nie? Żeby było.
Że w końcu kurwa uciekł z tych dziadkowic.
No.
Pedał.
A ty co znowu, jaki masz problem?
No mam taki problem, że trzeba do Władimirca chodzić, przestawiać, żeby kurde... Żeby działała reszta tego mechanizmu cyklopa, bo widzisz tutaj...
Żeby co? No to ja ci mogę pomóc. A nie, bo nie mogę właśnie.
To trzeba tylko przestawiać tutaj.
Masz widły, to ci pomogę.
Nie mam wideł.
No to... <laughs> O Boże.
O, policja przyjechała.
Dobry. Dobry. Nie odzywa się pan. Dobra, tam rób se tam, dobra.
Dobry?
Dobry.
Mam takie pytanie, bo tak każdy po każdym sąsiadzie.
<laughs>
Co?
Nie kojarzy pan takich dwóch pedofili z Dziadkowic?
<laughs>
Takich, co prowadzą razem gospodarkę, czy to nawet trzech, bo jednego Jednego zestrzeliłem i spierdoliłem.
Nie wiem.
Tutel! Weź wsiąść do Władimirca i przestaw mi, żeby na ten.
No dobrze.
Bo ci dałem tego.
Dobra, ty nie umiesz.
Dzień dobry.
Czekaj, nie to.
Czekaj, do Władimirca wsiąść i G przełącz, żeby ten na ostatnią tą, nie?
No. Włącz cyklop.
Nie, włącz, włącz.
A nie, to nie to, okej, no dobra. I C, C.
Musisz na G! G przełącz na T, żeby ten, no.
G. Dobra. Good.
Czekaj, otwiera się jeszcze nie, no. Przełączyłeś?
No.
Kurde, to nie da się jednak.
O czekaj, teraz
Ja muszę.
Ale dzień dobry, proszę pana.
spróbuj, teraz spróbuj.
No nie mogę.
Teraz spróbuj.
Proszę pana, halo.
Co?
Co?
Pana.
Co?
Dobry.
No dzień dobry, ja panie czasu nie mam, jak widzi taki zapierdziel.
Jestem.
Dobra.
Nie ma kiedy nawet nie ma kiedy nawet wypić.
To ja poczekam.
Ej, może ci pomóc z tym cyklopem?
Co jest z tym cyklopem nie tak właśnie?
No jest nie tak, że trzeba go przestawiać.
<laughs>
Serio?
Przestawiać, znaczy...
A, tak.
Przestawiać w nim ten kurde opcję, żeby ten.
Mhm. Wiem, wiem, wiem. No też to miałem. Nie wiem, co jest z tym nie tak właśnie. Trochę głupie.
A to w 19 to nawet ten cyklop to kompletnie nie działał. To już lepiej taki działający, nie? Co nawet trzeba tak działać, nie? Jak takie inne. O Boże, ale cię podnosi. <laughs> Kurde, co taki gęsty ten obornik?
Dobra.
Gęsta to może być gnojówka.
Dobra, jeszcze mi tam, a można na taką przyczepę nałożyć?
Jeszcze nie, bo całego tego nie ten.
Czy nie? Ja tam już tam będę podjechany. Ja tam jeszcze po ziarno zaraz jadę.
Ja muszę totalnie, kurde, muszę totalnie wiedzieć, gdzie jeszcze na polach jakie muszę robić.
Ja tam mam tylko chyba jedno pole do dosiania i tyle.
No ja właśnie, kurde, muszę mam trochę więcej.
Uuu, ty masz jakiegoś eksporta z tego? Czy, a nie, to jest 3, a nie, to jest M.
Jezus Maria, co za pan.
Dobra, nie, to jest M.
Ty, bo ja w ogóle słyszałem w radiu, co nie? Że jakiś chłop jest poszukiwany za postrzelenie jakiegoś człowieka, bo miał u niego dług. Dziadkowic.
No to ja nie wiem.
Kojarzysz?
Bo ja tu panu nic nie pomogę, bo ja nie znam.
A jakiemu pan?
Ja tam nie znam z Dziadkowic ludzi, ja mam tylko jednego znajomego. Ale no, tutaj no właśnie nie znam nikogo.
Czyli ten twój kolega z Dziadkowic, on już ci mówi o tej sytuacji, czy nie?
No nie wiem właśnie, ja nawet nie wiem, czy on o tym wie. Nawet się tam długo już nie spotykaliśmy za bardzo. O kurde, 13 tej godzin. Mnie zajmuje z tym obornikiem się pierdzielić.
<laughs> Dobra, będzie i tak.
Ile już ton w 30 mam? Cały rozrzutnik jest?
Nie, jeszcze trochę.
Kurde, muszę rozwieść. To pan poczekasz, ja jeszcze rozwiozę sąsiedzie. Bo wiesz, kurde, na odcinek trzeba coś...
Jeszcze mi napełni.
No to
Mówili oni już...
To tak nie ma.
napełnię tylko ja... Napełnię tylko ja muszę pojechać rozwieźć, żeby mnie starczyło na... Żebym coś kurde nagrał z tego, bo ja tylko 20 minut nagrywam odcinka i...
To nagra 30 to jest. <laughs> Ale mówili o tym, że miał jakiegoś tam dziwnego, zielonego, bardziej takiego ciemniejszego poloneza. Takiego Karo Plus, coś w tym stylu. Co ty masz? Tego czarnego.
Dobra, wysiadaj pan.
Dobra.
Ja odjeżdżam. Dobra, jak chcesz, to pan możesz sobie załadować. Ja tu zostawiam cyklopa. Ja muszę...
Dobra, ty tam jedź, ja tam się załaduję, nie bój się.
No właśnie, jechać trzeba.
Chyba umiem cyklopem. Chyba.
Bo nie wiem, bo w radiu mówili, że on ma jakiegoś ciemnego, zielonego poloneza Karo Plus. Co nie? Co ty masz tego czarnego?
No ja mam czarnego, no.
No. A mówili, że lepiej uważać, bo on się gdzieś nie wiadomo gdzie kręci i się pyta ludzi, czy nie znają takiego jednego, bo jak znają, to od razu zabija. Już znaleziono takie dwa trupy z strzałą w nogę.
No dobra, jedziemy 30 to rozrzucić. Bo czasu mało jest. A tu zająłem się kurde tą filozofią nad tym cyklopem. Strasznie ciężko tym cyklopem się ładuje. Ale czego się nie robi dla potrzeb odcinka.
Pali konia. O fuck!
No, a nie, ja nie będę już tego obornika, dziwny jest jakiś ten obornik.
No to jaki dziwny, naturalny.
Czy cyk...
Naładuję ci! Naładuję ci, poczekaj.
Tutaj proszę bardzo, trawa, nowa łąka. Się przyjedzie, tu się wykosi.
Moja.
<coughs> Na następny sezon.
Dobra, ja jadę po ziarno.
O kurde, rakieta!
Panie! Masz ziarno? Szukam ziarno za normalną cenę.
Zżygał mi się tego, mój zetor. Oliwą się zżygał.
Paweł, masz tego? Masz ziarno?
Mam mocne hamulce.
Ej.
Nie ma.
Czemu nie masz?
Bo lubię!
No to...
Tego mam problem.
Ej, to ja muszę iść. Teraz.
To idź.
Tylko zaraz. Dobra, zaparkuję, ja muszę iść teraz jak coś.
Co jest? Nie gadaj, że rozrzutnik mi nie działa.
<laughs>
To jest? Pomóc?
Pewnie ci wejk nie działa.
O, teraz działa.
Dobra, i to ja muszę iść.
A, już musisz iść, no dobra. To trzymaj się, tutel.
Już poszedł. <laughs>
Co jest?
Jeszcze się go nie spotkałem właśnie.
Trzeba będzie przyjechać, wyorać. Kolejna akcja, ale to myślę, że to na wiosnę dopiero. To myślę, że to będzie tyle w tym odcinku. Myślę, że wam się podobało. Dzisiaj ze mną Pawełek.
No, nara.
No, a tutaj też był oczywiście, ale niestety już go nie ma, także trzymajcie się, do następnego i cześć!
No, do widzenia. Na razie.
Na razie.